Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 10 lat. Serdecznie pozdrawiam rodaków w Polsce, na całym świecie. Trzymajcie się dobrze. Widziałem dzisiaj na Twitterze zdjęcia z Warszawy i z innych miast. Rzeczywiście wymarłe, przypominają Chiny. A 53 dni temu takie same miałem ujęcia na swoim YouTubie. Liczę, że uważacie na siebie, że dbacie o siebie, że nosicie maseczki, rękawiczki. Ja cały czas noszę rękawiczki. Na zewnątrz 25 stopni, a cieplutko. Wszystko zakwitło w przeciągu 2-3 dni. Ludzie wciąż, rzadkość na ulicach, karni w maseczkach, trzymają się z dala od siebie. Pracuje nas około 50%. Wciąż wszyscy nie wrócili do pracy, obawiają się wrócić do pracy. Jest to zrozumiałe, wirus się nie skończył. To tylko panika się skończyła. Pierwsza fala paniki. A myślę, że tutaj poradzili sobie bardzo dobrze z paniką. Zastosowali chyba metody z amerykańskich szkół MBA, Chińczycy, jak i rząd, czyli przejrzystość w komunikacji, tak zwane 7C, szybka komunikacja, czysta, klarowna, zażegnanie panice, przygotowanie społeczeństwa do przekazu, jak i również giętkość, jeśli chodzi o dostosowanie przepisów prawa, żeby ochronić ludzi przed samymi sobą. Chyba najgorszym wrogiem podczas takiej pandemii człowieka jest człowiek sam sobie, a szczególnie tłumy. Także rozmawiałem z kolegą, który pracuje w logistyce. Jak tylko pandemia wybuchła, pierwsze co postawili na nogi, to postawili całą sieć dostaw do sklepów. Gdyż ludzie się rzucili do sklepów, zaczęli wykupywać ryż i takie rzeczy potrzebne, codziennej potrzeby, ale te dostawy działały cały czas, czyli półki były non-stop zapełniane. W pierwszy dzień ludzie kupili coś, w drugi dzień ludzie kupili coś, ale widzą, że półki są pełne, przestali wykupywać. Normalna logika tłumu. Bardzo dobrze to opanowano. W gruncie rzeczy cieszę się, że tutaj jestem, a nie w Stanach czy w jakimś innym kraju, gdzie to jest całkiem inaczej kontrolowane i całkiem inaczej zarządzane. A troszeczkę porządków domowych. Pozwolę sobie na kanale YouTube przesłać informacje, bo tych e-maili jest naprawdę dużo. Maszyny do Łodzi i do Lublina poszły. Maseczki do Rzeszowa, Wałbrzycha poszły. Pozostałe miasta stoją w kolejce, będę odpisywał na bieżąco. Jeszcze raz serdecznie Was pozdrawiam, uważajcie na siebie. Wspierajcie się, to jest najważniejsze. Dobry humor.
Jest najważniejszy. No i oczywiście życzę Wam pogody ducha. Dziękuję też pani, która poradziła mi pić siemię lniane na moją zgagę. Rzeczywiście pomogło. Fantastyczny pomysł. I o proszę, kotek się tutaj bawi, ostrzy pazurki. Mała go karmi kwiatuszkami. No. A tam buczy chła. Kiri, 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 kiri. Miau. Hello. Kiri, kiri, kiri. To czy buczyła chła, a? Ta czy je, aha, okej. A mała dziewczynka tutaj zagadywała z kotkiem. A myślę, że sytuacja wróci do normalności u Was w przeciągu 60 dni, więc przygotujcie się na 2 miesiące. Tak jak nam zajęło 2 miesiące. Pierwsze informacje gruchnęły 19 grudnia. Właściwie dzisiaj jest 19 marca czy 18 marca. I dopiero dzisiaj można lekko odetchnąć. Widzieliście na poprzednich postach ludzie wracający do parku, wychodzący w parku, bawiący się w parku, bo ten marzec 16 to była ta oficjalna deadline, oficjalna data, kiedy kwarantanna się kończy. Nieoficjalnie jest przedłużona. Oficjalnie nawet nie sprawdzałem biuletynów, ale z tego co widzę na ulicach, to jest tak jak jest. A powietrze czyste, powietrze i niebo błękitne to świadczy tylko o tym, że nie ma produkcji. Także stojący chiński system logistyki i produkcji, do tego europejski, amerykański. Przygotujcie się na kryzys, dosyć poważny kryzys, jak w 2008 roku. Prawdopodobnie dużo miejsc pracy i dużo zwolnień. W Chinach mówi się już o zwolnieniach. A jedynie chyba, które chodzą fabryki na pełną parą, to są fabryki wspomagające system medyczny. I praktycznie ta gałąź przemysłu jest otwarta i działająca. Tesla otworzyli hucznie z fanfarą, że Tesla po kwarantannie jest otwarta, produkują samochody. No niestety produkują na 1/3 gwizdka, bo nie ma poddostawców. Poddostawcy są zamknięci. Większość część interioru Chin jest nie działa albo są lekko sparaliżowane gałęzie dostaw. Wczoraj na autostradach wzmożony ruch, ale wciąż nie widzę ciężarówek. Widzę samochody prywatne, także prawdopodobnie wciąż ludzie wracają. Dla miłośników samochodów kopia Sprintera, Mercedesa, identyczna praktycznie. Ten sąsiad, od którego kupuję warzywa, właśnie używa tego Sprintera. To nie jest Sprinter akurat, to jest chiński, bodajże Dongfeng, nie jestem pewien. A idziemy dalej. Z informacji dotyczących wirusa i powtórnej epidemii, dotyczących epidemii, a nie ma informacji, że ona się rozprzestrzenia dalej, nie ma powtórnej informacji o powtórnych zarażeniach, przynajmniej w Chinach. A tutaj macie view na policyjny skuterek. U nas właśnie na skuterkach, motorkach lokalne krawężniki właśnie jeżdżą dookoła osiedla i oni pilnują to. Jest ich tutaj trzech na osiedlu. Każde osiedle ma posterunek policji, to jest ciekawa sprawa. I każde osiedle ma własnego 24 godziny policjanta, także nie ma ekscesów przemocy domowej ani poważniejszych rzeczy. Tu dziewczyna odbiera zamówienie mięsa i rybek do domu i owoców.
那不行的，你不能给我打赏，我没地方放。
I chyba się o coś wykłóca, zaraz wykłócała się o cenę. Na ulicy, która zwykle była pusta, dosyć dużo samochodów, restauracje są otwarte. Nie wiem, czy to są lokalsi zaparkowani, czy restauracje. Przejdę dookoła, pokażę i popatrzę w ogóle, co tam się dzieje. Widzę, że drzwi są otwarte, czyli hostesy i kelnerki zapraszają do wejścia do wnętrz. Japońska restauracja ubrana w tradycyjnie japońskie stroje. Kwiatuszki zakwitły, ale nie wiem właśnie, co to są za kwiatuszki. Znowu poproszę o ekspertów o informacje. Te czerwone chyba już ktoś rozmawialiśmy o nich, ale te fioletowe to jest nowość. Cudo ładne. Jakieś brzowato-wrzosowate, ale bez zapachu. Idziemy dalej. Dla miłośników samochodów Roewe X5, taka kopia BMW. Następnie bardzo popularne samochody są tak zwane Fangcha. To są takie duże, duże minivany, które w środku mają fotele klubowe, telewizory, bardzo drogie, od 100 tysięcy dolarów wzwyż. Tutaj następne auto dla fanów motoryzacji, czerwona flaga. To jest stary brand, którym Chairman Mao jeździł, przewodniczący Mao, i teraz zrobili z niego taką luksusową limuzynę w stylu S-klasa. Bardzo ładne, bardzo zgrabne auto, ale na bazie Toyota Camry i silnik Toyota Camry. Wpuszczają do restauracji po parę osób. Można siedzieć koło siebie w odległości 1,5 metra. Nie można siedzieć zaraz przy sobie. Z tego tytułu, że jest niebezpieczne. Przynajmniej tak zalecają państwowe zalecenia. Tutaj ciekawostka nowa dla miłośników motoryzacji to jest Jeep Compass. A Chińczycy lubią sobie przyklejać na samochodach gwiazdy. Moja sąsiadka ma podobnego Jeepa, też ma Jeepa Cherokee, ale ma czerwone gwiazdy, ten ma przyklejone czarne gwiazdy. Wiele samochodów importowych, szczególnie amerykańskich, ma flagi chińskie na desce rozdzielczej, że niby prezentują, że to są Że to są patrioci, jeżdżą tymi samochodami i żeby ich nie oceniać z tego powodu, że kupują obce samochody. Produkt wielkiej firmy Wielki Mur, Wey, to jest taki Haval w wersji coupe. Podzespoły są Havala, napęd jest Havala, ale auto jest w wersji coupe i jest troszeczkę podobne do tego, jak on się nazywa? Jaguar. Tego Jaguara S-SUV-a. Praktycznie wygląda jak kopia. Fajne autko, dużo dziewczyn tym jeździ. Zgrabne autko. Idziemy dalej. Tu przed nami, przepraszam, że tak przeplatam samochody między informacjami o wirusie. Żona jakiegoś szefa, biały samochód, biały Land Cruiser, pełny wypas, popularny samochód. Zresztą zobaczycie na filmie, który później włożę. To jest popularny samochód żon szefów fabryk, właścicieli fabryk, zamożne. Chinki uwielbiają te samochody, oczywiście w kolorze białym. Jak przyjrzycie się kolorystyce, czarny, biały, biały, czarny, biały, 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 czarny, biały. Mówi się o szczepionce na wirusa, nie wiem, jak to będzie z tym. A przed nami mamy popularny sposób przewożenia psów na e-bike'ach. Z przodu przed panią ten labradorek siedzi. <laughs> Hej, nieha. I przednimi łapami go trudno utrzymać, ale tak się właśnie wozi psy. Trudne są do przewożenia, szczególnie takie szczeniaki jak ten. Śliczniutki jest właśnie, elegancki. Wygląda jak brytyjski gundog. Jak ktoś się zna na labradorach, wie, o czym mówię.
我说你的衣服是租来的吗？
Mówię o szczepionce, ale ta szczepionka jeszcze chyba nie jest dostępna. Poszły jakieś plotki, że Trump miał wykupić tą szczepionkę, firmę niemiecką, a nie wiemy, ile w tym prawdy jest. Ludzie lubią plotki. A uczulam was, nie oglądajcie toksycznych przekazów, nie oglądajcie toksycznych YouTubes, nie reagujcie na clickbaity straszące, naganiające do oglądania. To nie jest dobre, to nie jest potrzebne, to nie jest zdrowe, nie poprawia samopoczucia. Lepiej sobie usiąść nad książką na balkonie, wyłączcie telewizor, zagrajcie w szachy, zagrajcie w karty, bierki, warcaby, cokolwiek tam się gra i popularny jest w Europie i w Polsce. Zostawcie telewizję na bok, nie oglądajcie tego. BYD wyszedł właśnie z nowymi modelami takich minivanów rodzinnych. Bardzo, bardzo, bardzo ładne i są niedrogie. Zaczynają się od 12 tysięcy dolarów. Przyjrzyjcie się. Śliczniutkie autko. Nazwali go Space, jak gdyby nawiązanie do S-Pace. Mam nadzieję, że nie będziecie mieć mi za złe, że zajmuję się samochodami. Lubię samochody, lubię bryły samochodów. Bardzo interesująca jest motoryzacja. Tutaj macie Lincolna amerykańskiego. To praktycznie kopia Audi Q5. Dużo jest Audi. Audi Szóstek. I co ciekawe, bardzo dużo samochodów jest w wersji L. Czegoś takiego nie widziałem wcześniej na oczy. A w Chinach jest bardzo, bardzo dużo samochodów i limuzyn w wersji L. Przedłużane. Żeby było miejsce z tyłu na dzieciaki stojące, babcie, żonę, wujków, żeby mogli sobie w spokoju siedzieć, starszyzna na tylnym siedzeniu, a przed sobą trzymać dzieciaki. No i dla miłośników ekologii Zotye elektryczny, jest w wersji elektrycznej, jest w wersji benzynowej, ten jest w wersji benzynowej, mają też wersję elektrycznej. To jest dziewczyna, właścicielem tego widziałem ją parę razy, jeździła tym samochodem. Tradycyjnie numer telefonu na dashboardzie, a w wypadku zablokowania komuś drogi. Bardzo fajne, bardzo zgrabne autko. Bardzo malutkie i łatwe do parkowania. Ten pisze EV, to chyba elektryk. Wszak jak ktoś zauważył mądrze, na niektórych elektrykach są niebieskie blachy, a nie są zielone blachy, bo prawdopodobnie właściciel po prostu przełożył rejestrację ze starego samochodu, żeby zaoszczędzić parę groszy, dlatego nie rejestrował na zielonych nowych numerach. Każdorazowo jak się rejestruje samochód na nowych numerach, no to trzeba płacić opłaty rejestracyjne. Chińczycy są znani z tego, że są mega oszczędni. Proszę, nawet ochroniarze u nas już chodzą teraz w ubraniach zabezpieczających. Fajnie to wygląda. A myślę, że wystarczy na dzisiaj. Dobijam do 15 minut. Zwykle uwaga widza na YouTubie to jest około 5, 6, 7 minut. Robienie filmów dłuższych niż 10 minut mija się z celem, ale jako że pokazuję życie na ulicach na co dzień, myślę, że to jest interesujące, nawet tylko patrząc, zerkając wzrokiem. Pozdrawiam Was mocno. Trzymajcie się, uważajcie na siebie, komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, wszystko będzie dobrze. Kwestia 2 miesięcy, maks 3 miesięcy. U nas się mówi, dodam, na ulicach się mówi, że to się skończy w lipcu. Także wy możecie dodać z własnej perspektywy dodatkowo 3-4 miesiące, tak na spokojnie, zanim się to skończy. I tyle było na dzisiaj. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 10 lat.